Witajcie! Nie stanowi tajemnicy, że Chiny pięćdziesiąt lat temu i obecnie to dwa zupełnie różne państwa. Zubożały niegdyś kraj komunistyczny dokonał przełomu gospodarczego i zmienił się nie do poznania. Dąży do pozycji lidera w przemyśle i nauce, a chińskie megaprojekty zajmują czołowe miejsca w różnych rankingach. W dzisiejszym wideo opowiemy Wam o niektórych dużych i małych cudach budownictwa, które Chiny wdrożyły w ciągu ostatnich dwudziestu lat. Zaczniemy od wiszących ogrodów Babilonu, jednego z siedmiu cudów świata. Realizacja ambitnego i zakrojonego na szeroką skalę projektu zajęła osiem długich lat. Architekci brytyjskiego biura Heatherwick Studio stworzyli unikalny projekt One Thousand Trees, czyli tysiąca drzew, którego realizacja rozpoczęła się w Szanghaju. Nowy kompleks przypomina nieco jeden z siedmiu cudów świata, czyli wiszące ogrody Babilonu, które znajdowały się w Babilonie i były pierwszym tego typu budynkiem ogrodem. Nawiasem mówiąc, koncepcja budowy ogrodów wertykalnych stała się bardzo popularna w ostatnich dziesięcioleciach, ponieważ tworzy ona oazę w tej betonowej dżungli Chin. Kolejna funkcja takich budynków to ekologia, czyli oczyszczanie powietrza ze szkodliwych emisji. Temat ten okazuje się szczególnie istotny w przypadku chińskich megamiast, w których to setki tysięcy ludzi cierpi z powodu smogu. Projekt Tysiąca Drzew składa się z dwóch budynków, tak zwanych gór, o powierzchni trzystu tysięcy metrów kwadratowych, na których znajduje się czterysta tarasów i tysiąc kolumn. Ściany, dachy i okolice kompleksu obsadzone są różnymi drzewami, tworząc pozory górskiego krajobrazu. Wykorzystuje się tam drzewa zimozielone, owocowe i kwitnące różnych lokalnych gatunków. Posadzono także krzewy i wiele innych roślin. Dzięki temu wygląd projektu zmienia się w zależności od pory roku i zawsze stanowi nie lada atrakcję. Obszary zielone pełnią także praktyczną funkcję tworzenia dobrego mikroklimatu na terenie kompleksu. Architekci zaprojektowali tę konstrukcję w taki sposób, aby kolumny pełniące rolę stojaków na ozdobne doniczki stanowiły podporę samego budynku. Wewnątrz każdej kolumny znajduje się system nawadniania tych drzew. Miejscem budowy był teren dawnego młyna zlokalizowanego nad brzegiem rzeki. Warto zaznaczyć, że w celu zachowania historycznej architektury nie wyburzono czterech budynków zakładu, a po odbudowie harmonijnie wpisują się one w ogólną ideę całych wiszących ogrodów. Na przykład starą wieżę przebudowano na nowoczesną windę.
Pierwszy z dwóch budynków już powstał, drugi pozostaje w realizacji. Nieopodal nad brzegiem zatoki Suzu znajduje się park miejski w szanghajskiej dzielnicy Putuo oraz słynna społeczność artystów M pięćdziesiąt skupiona wokół środowiska kreatywnego. To cała dzielnica, park kreatywności, rodzaj muzeum składającego się z księgarni, ponad stu dwudziestu galerii sztuki, a także restauracji i kawiarni. W jednym z budynków utworzono Muzeum Historii dawnej fabryki, a pozostałe trzy przeznaczono na galerię sztuki i restaurację. Dawny, typowy obiekt przemysłowy przekształcono w nową, luksusową przestrzeń, w której to sztuka, krajobraz i architektura łączą się ze sobą. Jak już wiecie, Chiny uwielbiają zaskakiwać i wydawać ogromne pieniądze na swoje projekty. Na przykład koszt tego projektu to trzysta milionów dolarów. W jego realizacji wzięło udział tysiące specjalistów, w tym Martin Georgeman, architekt słynnego hotelu żaglowego Burj Al Arab Jumeirah w Dubaju. Mówimy o otwarciu pierwszego na świecie podziemnego hotelu. Ten pięciogwiazdkowy kompleks hotelu Shimao Quarry wybudowano na terenie opuszczonego kamieniołomu. Podczas drugiej wojny światowej wydobywano tam węgiel, jednak w dwutysięcznym roku kamieniołom zamknięto ze względu na nowe przepisy ochrony środowiska w Chinach. Osiemnastopiętrowy hotel położony około trzydziestu kilometrów na południowy zachód od Szanghaju oferuje gościom trzysta trzydzieści sześć pokoi. Budowa kompleksu trwała dwanaście lat. W pracach wzięło udział ponad pięć tysięcy specjalistów, inżynierów, architektów i budowniczych. A od dwa tysiące osiemnastego roku przyjmuje on gości z całego świata. To dogodnie położony hotel, położony zaledwie godzinę jazdy samochodem od Szanghaju. Duże miasto znajduje się blisko, ale nie trzeba martwić się miejskim zgiełkiem. Dwa piętra tego hotelu znajdują się pod wodą. Zajmują je apartamenty oraz restauracja z akwariami zamiast panoramicznych okien. Wyobraźcie tylko sobie, że jecie obiad złożony ze smażonego łososia, podczas gdy jego brat może pływać w pobliżu. Cóż, albo rekin, który również nie ma nic przeciwko zjedzeniu czegoś smacznego. Na terenie znajduje się też sztuczny wodospad, a także jezioro, w którym można uprawiać sporty wodne. Miłośnicy mocnych wrażeń mogą wspiąć się też na szklany most lub też skoczyć na bungee w głęboką otchłań. Na terenie kompleksu znajduje się również centrum sportowo-rozrywkowe, a goście mogą uprawiać wspinaczkę skałkową. Kolejnym ciekawym budynkiem w Chinach wydaje się ten w kształcie kostek lodu. Budynek zaprojektowany przez dwie znane pracownie nie przypomina tradycyjnego budynku, ale bardziej rzeźbę lodową, czystą i monumentalną. Niezwykły budynek powstał na potrzeby zimowych Igrzysk Olimpijskich dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i składa się z trzech budynków utworzonych z połączonych i przesuniętych względem siebie kostek o wymiarach dziewięć na siedemnaście metrów, które wyglądają niczym kostki lodu. Tak naprawdę elewacje wykonane są ze szklanych paneli z nadrukowanymi kryształkami lodu.
Warto zauważyć, że budynek o prostej bryle w miarę zbliżania się staje się coraz ciekawszy i bardziej złożony. Elewacje nieustannie zmieniają swój kolor i fakturę, od gładkiej i przejrzystej przez szorstką i pokrytą szronem, a także od delikatnego błękitu po mroczną szarość w zależności od pory dnia i roku. Odbijają barwę nieba i chmur oraz załamują promienie słoneczne. W nocy elewacje są w pełni oświetlone i rozświetlają okolice. Budynek emituje jednolite światło, dzięki czemu nie sposób go przeoczyć. Chiny to kraj, który chce być pierwszy, lepszy i wspanialszy we wszystkim możliwym. To kraj, w którym maksymalnie wykorzystywane są wszystkie możliwe zasoby do produkcji. Nawet natura nie stanowi w tym kontekście wyjątku. Nie tylko słońce, ale także i wiatr pomaga Chińczykom produkować energię i to na ogromną skalę. W dziedzinie energetyki wiatrowej Chiny są jednym z największych graczy na rynku. Choć kraj zwiększa liczbę elektrowni wiatrowych, jednocześnie Chiny zwiększają też zużycie węgla, który pozostaje jedną z głównych substancji zanieczyszczających środowisko. To właśnie w Chinach znajduje się największy generator wiatrowy na świecie, a także największy w świecie kompleks elektrowni wiatrowych. Największa na świecie turbina wiatrowa M Y S E szesnaście dwieście sześćdziesiąt znajduje się w cieśninie tajwańskiej u wybrzeży chińskiej prowincji Fujian. Jej wysokość wynosi sto pięćdziesiąt dwa metry, a każda łopata ma sto dwadzieścia trzy metry długości. Całkowita średnica łopat i wirnika generatora wiatrowego wynosi dwieście sześćdziesiąt metrów. Gdy łopaty się obracają, zajmują powierzchnię pięćdziesięciu tysięcy metrów kwadratowych i wytwarzają ogromne ilości energii. Ten generator wiatrowy zaczął działać dopiero w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i będzie wytwarzał sześćdziesiąt sześć milionów kilowatogodzin czystej energii elektrycznej rocznie. Taka ilość energii elektrycznej może zaspokoić około trzydziestu sześciu tysięcy gospodarstw domowych. Po rozpoczęciu pracy ten generator wiatrowy stał się nowym rekordzistą świata pod względem wielkości. Przekroczył rozmiar wirnika o osiem metrów od innego chińskiego generatora wiatrowego zainstalowanego w tym samym roku. Największa na świecie farma wiatrowa również znajduje się w Chinach i nosi nazwę Gansu Wind Farm Complex. Znajduje się w północno-zachodniej części Chin. Planuje się tam wybudować łącznie siedem tysięcy generatorów wiatrowych. W tym pustynnym regionie panują najsilniejsze wiatry w Chinach, dlatego lokalizacja elektrowni jest nieprzypadkowa. A skoro już mowa o budynkach chińskich, które plasują się na pierwszym miejscu na świecie pod względem wysokości i długości, warto zwrócić uwagę na największy diabelski młyn na całym świecie.
W mieście Weifang w prowincji Shandong w Chinach otwarto diabelski młyn nad rzeką Bailang. To największy istniejący bezosiowy młyn. Wysokość całej konstrukcji wynosi sto czterdzieści pięć metrów, a średnica koła stałego to sto dwadzieścia pięć metrów. Porusza się po niej trzydzieści sześć kabin, z których każda może pomieścić do dziesięciu osób. Jeden obrót koła trwa pół godziny. Aby pasażerowie nie nudzili się, w każdej kabinie znajdują się telewizory, a także Wi-Fi. Diabelski młyn umieszczono na moście nad rzeką Bailang. Do jego stworzenia potrzebnych było ponad cztery i pół tysiąca ton stali. Rury gigantycznej okrągłej ramy przeplatają się, tworząc skomplikowaną strukturę nazywaną smoczym grzbietem. Największe diabelskie młyny świata to High Roller w Las Vegas sto sześćdziesiąt siedem metrów wysokości, Singapore Flyer sto sześćdziesiąt pięć i Star of Nanchang w Chinach sto sześćdziesiąt metrów, ale te projekty mają swoje osie. A teraz porozmawiajmy o wspaniałym węźle drogowym, który znajduje się w stolicy chińskiej górzystej prowincji Guizhou, w mieście Guiyang i nazywa się Qianchuan Interchange. Wygląda jak gigantyczna kolejka górska, tylko dla samochodów. Kierowcy żartują, że jeśli skręci się w złą stronę, można stracić nawet kilka dni podróży. Patrząc na tę wyjątkową strukturę komunikacyjną, trudno sobie wyobrazić, że przejechanie przez nią będzie łatwym zadaniem. Węzeł samochodowy w górach to nie tylko wyjątkowy widok, ale przede wszystkim złożona konstrukcja architektoniczna. Qianchun składa się z osiemnastu różnych wiaduktów na pięciu poziomach i w ośmiu kierunkach. Najwyższy odcinek węzła znajduje się trzydzieści siedem metrów nad gruntem. Złożoność tego wiaduktu można łatwo wytłumaczyć górzystym terenem, na którym się znajduje. Użytkownicy mediów społecznościowych żartują, że nawet nawigatorzy G P S potrafią pomylić się w kierunkach na różnych poziomach drogi. Urzędnicy twierdzą jednak, że wszystkie kierunki oraz zjazdy na węźle są wyraźnie oznaczone i nawet jeśli kierowca pomyli się w kierunku, zawsze po przejechaniu od pięciuset metrów do jednego kilometra może bez problemu skręcić we właściwym kierunku. Pytanie, czy w to uwierzycie? Budowa węzła drogowego Qianchun rozpoczęła się w dwa tysiące dziewiątym roku. Ukończono ją i oddano do użytku dopiero w dwa tysiące siedemnastym. To właśnie ta wyjątkowa konstrukcja transportowa ze względu na skomplikowany system skrzyżowań na różnych wiaduktach, a także wysokość wieżowca zasłynęła na całym świecie jako koszmar dla kierowców poszukujących drogi. Moi drodzy, jeśli te już zrealizowane projekty nie zrobiły na was wystarczającego wrażenia, to ta baza badawcza na Księżycu zrobi na pewno. Chiny planują budowę pierwszej chińskiej bazy na Księżycu, a prace rozpoczną się w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku.
Specjaliści mają wykorzystać cegły pochodzące z gleby księżycowej. piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Wuhan w Chinach odbyła się konferencja naukowa, w której wzięło udział ponad stu chińskich naukowców. Głównym tematem dyskusji były plany utworzenia pierwszej bazy księżycowej oraz nadchodzące misje eksploracyjne ziemskiego satelity. Budowa bazy księżycowej odgrywa ważną rolę nie tylko w rozwoju ludzkości, w eksploracji kosmosu, ale także w zaspokajaniu strategicznych potrzeb Chin jako potęgi kosmicznej. W ramach konferencji naukowej zaprezentowano plan stworzenia z gleby księżycowej cegieł, które posłużą do budowy pierwszej bazy księżycowej. Bloki te będą utworzone w użyciu technologii druku trzy D. Naukowcy podkreślają, że wykorzystanie księżycowych cegieł do montażu podstawy będzie bardziej efektywnym podejściem niż tworzenie pełnoprawnej konstrukcji z materiałów dostarczanych z Ziemi. Projekt chińskiej bazy księżycowej ma mieć kształt coś w rodzaju jajka. Baza będzie prawdopodobnie zasilana reaktorem jądrowym. Cały system powstanie z modułu lądującego, bunkra, modułu orbitalnego oraz łazika księżycowego. Podczas konferencji w Wuhan naukowcy z Harbin Institute of Technology zaprezentowali kolejny projekt bazy księżycowej, który ma kształt rozgwiazdy. Baza ta będzie składać się z kilku pomieszczeń i znajdzie zastosowanie na krótkotrwałe pobyty od trzech do czterech astronautów na Księżycu. Według autorów tego projektu stworzenie dużej, stałej bazy na naszym satelicie może zająć od dwudziestu do trzydziestu lat. Czy sądzicie, że Chińczykom uda się zrealizować projekt kosmicznej bazy? Dajcie nam koniecznie znać w komentarzach. To wszystko na dziś. Jeśli to wideo Was zaciekawiło, możecie je polubić i do zobaczenia wkrótce.